Molty, arogancki nowicjusz poziomu jedenastu, który uważał się za geniusza gry. Ale tylko jedno wołanie o pomoc w lesie zamieniło go w ofiarę. Molty, sądząc, że pomaga rannemu, został dźgnięty w plecy przez grupę oszustów i zmarł na miejscu. Czy ta śmierć to koniec? Nie! Pojawił się tajemniczy wojownik, to Hyrkan i jego potężny szkieletowy wojownik. Oszuści przygotowywali się, by uczynić Hyrkana kolejną ofiarą. Zastawiali pułapki, wabiąc potwory, a potem próbowali dźgnąć z zaskoczenia. Ale Hyrkan był zbyt silny. Poruszał się jak błyskawica, przywoływał więcej szkieletów, oczyszczał z potworów i nie miał litości dla zdrajców. Znam takich drani jak wy zbyt dobrze. Hyrkan zimno wykańczał każdego z oczami pełnymi morderczych intencji. Ostatni desperacko błagał, ale Hyrkan odpowiedział tylko: już nie ufam ludziom. Ostrze błysnęło, game over dla oszusta. Wypadło osiem niczyich zegarków. Hyrkan zebrał łupy, gotowy na nową przygodę, która czekała przed nim.